Cześć wszystkim, z tej strony xImiennyplx i witam Was w krótkim poradniku, jak pobrać program WinRAR do rozpakowywania różnorakich plików. Wchodzimy na tą stronę, link do niej będzie w opisie. Wybieramy wersję, czy 32 czy 64-bitową, to już zależy od Waszego komputera. I klikamy tutaj pobierz. Dobra, ja już mam WinRARa. Teraz tak, może Wam pokażę, jak rozpakowywać te pliki, na przykład Minecraft. Tutaj mamy takie pliki. Ja już sobie ustawiam, żeby się automatycznie WinRARem rozpakowywały i ich nie otworzycie niczym innym, tylko WinRARem. I właśnie do instalowania różnorakich modów jest potrzebny WinRAR, bo trzeba otworzyć ten plik, a jego można tylko WinRARem, jak już wcześniej wspomniałem. No i tutaj macie te różne pliki, je też możecie otwierać. No. To nie tylko Minecrafta, bo to jest wiele różnych innych, ale ja niezbyt wiem, jakie są poza tym. Wiecie, WinRARa. Nie wiem, czy tu gdzieś są jakieś... Dobra, nieważne. No i w tym poradniku to było na tyle. Ja się z Wami żegnam.